Tutaj dla dzieci są zarezerwowane pierwsze ławeczki. Zapraszam wszystkich, którzy chcieliby porozmawiać. Po dwie, trzy osoby usiądźcie sobie na, tam, gdzie są te kartki rezerwacja. Mam nadzieję, żeście uważnie słuchali tego pierwszego czytania. I tutaj mikrofon też jest postawiony, będziecie pojedynczo podchodzić. Tak? No super. Nie ma dla... Tutaj jeszcze są dwie ławki wolne. O. No pięknie, pięknie. Słuchajcie, najpierw zobaczymy, jakie są efekty zdalnego nauczania. Jasiu na swoje nieszczęście tutaj jest przy ołtarzu, więc go zaraz, pani dyrektor, zobaczymy, czy coś w ogóle z, z katechezy choćby. Jest takie pierwsze zdanie w tym czytaniu. Pierwszą księgę napisałem Teofilu o wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczył od początku aż do dnia, w którym dał polecenie apostołom i tak dalej. Co to za pierwsza księga, Janek? Pierwsza księga. To jest w Dziele Apostolskie, to jest druga księga. E? No nic, porażka pedagogiczna. Święty Łukasz napisał Dzieje Apostolskie. W związku z tym, jeżeli pisze o pierwszej księdze, to ma na myśli co? Ewangelię oczywiście. Ewangelię to była jego pierwszy tom jakby opisu życia, działalności Jezusa. Kontynuuje to w Dziejach Apostolskich. I jesteśmy zaraz na początku tych dziejów apostolskich. Słyszymy, kto jest adresatem tej księgi. To jest Teofil, który też był adresatem Ewangelii Łukasza. No i właśnie, jakie wydarzenie dzisiaj jest w liturgii wspominane? Kto chce powiedzieć? Las rąk. Pojedynczo, nie wszyscy naraz. Co dzisiaj, jakie dzisiaj jest uroczystość i święto? No podejdź i powiedz.
Wniebowstąpienie
Kogo i gdzie?
Pana Jezusa na górze
Gdzie wstępuje?
do nieba.
Do nieba wstępuje, no właśnie. Może ktoś z was zwrócił uwagę na to, w jakim mieście dzieje się to wydarzenie. Może nie było tutaj, ale chyba było.
Tam, gdzie Pan Jezus umarł i, i zmartwychwstał, czyli gdzie to się stało? W jakim mieście? Wie, no, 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 no. Ciach.
W Jerozolimie.
Super, pięknie. No dobrze. Ci, którzy byli na pielgrzymce w Ziemi Świętej, tutaj jest pan Jan z żoną, pani Agnieszka, to na pewno pamiętają takie miejsce, które jest tradycyjnie związane właśnie z wstąpieniem do nieba Pana Jezusa. To jest także miejsce, gdzie Pan Jezus modlił się przed swoją męką. Pamiętacie, gdzie się modlił? Tajemnica pierwsza bolesna. Gdzie? W ogrodzie oliwnym, w Ogrójcu, tak? Getsemani. Właśnie i na tej górze, tam gdzie się modlił przed i zapłakał też nad Jerozolimą, tam znajduje się takie miejsce. I tutaj właśnie jest taki gadżet. To nie jest kuweta z piaskiem dla y, y, kotów, bo ja tutaj nie hoduję kotów, ale możecie zobaczyć, podejdźcie niektórzy tam i zobaczcie, żeby ktoś wytłumaczył, co tam w ogóle widać. No, no to podejdź, Antek, i powiedz przez mikrofon, bo nie wszyscy to widzą.
Stopy.
Co te stopy są odbite w piasku, tak? No właśnie. Możecie usiąść na swoich miejscach. To taki gadżet dlatego, że ci, którzy tam idą i pielgrzymują, mogą zobaczyć takie odciśnięte stopy Pana Jezusa, ale w skale, w kamieniu. No wprawdzie, tak między nami mówiąc, tak jak to przewodnik mówi, tradycja wiąże to miejsce z tym wydarzeniem i taki znak pozostawia Pan Jezus wstępujący do nieba, więc przypuszczamy, że właśnie tam na tej górze, na Górze Oliwnej Jezus wstępował do nieba. Wstępował do nieba i w czasie tego wstępowania, no to jak do nieba, to gdzie? To do, w dół czy do góry? Do góry, no właśnie, więc nie dziwi nas to, że apostołowie gdzie mieli twarz zwróconą swoją? No do nieba, tak? Patrzyli się tam w niebo, zadzierali nosa, możecie tak zadrzeć teraz nosa tam pod tymi maseczkami. No i właśnie, i co tam się stało? Ktoś, ktoś się pokazał, jacyś, jacyś, no dwóch, kto to tam był? No, no kto wie, to niech podejdzie do mikrofonu. Antek, wiesz? Ktoś krzyczał. No, kto, kto tam y, ukazał się tym apostołom, którzy mieli głowy zwrócone do nieba? Dwóch mężów w jakich szatach?
W białych szatach. No widzę, że żeście nie słuchali uważnie. No i co? I zadali tym apostołom pytanie. Ktoś zauważył, jakie pytanie? Zwrócił uwagę, czy nie? To ja może przeczytam jeszcze raz tą końcówkę. Kiedy jeszcze wpatrywali się w Niego, jak wstępował do nieba, przystąpili do nich dwaj mężowie w białych szatach i rzekli: Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. A więc zadali pytanie, dlaczego stoicie i, i wpatrujecie się w niebo? No właśnie, to jest dla nas bardzo kluczowy moment, bo to jest troszkę tak jak z nami. Wstańcie teraz na chwilkę. Stoicie na ziemi i jest przyciąganie, dlatego stoimy, nie fruwamy, tak? Jest grawitacja, a więc chodzimy twardo po ziemi i to jest symbol tego wszystkiego, co wypełnia nasze życie tutaj. Teraz wirtualnie uczycie się w szkole, wasi rodzice pracują, ale to nie jest cel naszej wędrówki. Możecie teraz usiąść. Powinniśmy także, chodząc twardo, mocno po ziemi, wpatrywać się gdzie? Wpatrywać się w niebo, tak. To znaczy mieć to przekonanie, że tutaj jesteśmy tylko czasowo pielgrzymami. Bardzo ważny to jest czas. To jest czas, w którym Pan Bóg powiedział, czyńcie sobie ziemię poddaną. Można by powiedzieć, nam ją dał i zadał po to, żebyśmy ją jak najlepiej zagospodarowywali. Żebyśmy patrzyli realnie. Nie można mieć, jak to się czasami mówi, głowy w chmurach, czyli nie myśleć o tym, co nas tutaj dotyczy na ziemi, tak? Że na przykład rodzice wasi muszą podejmować wysiłek pracy, żebyście wy mieli co jeść, żebyście mogli się ubrać, wyedukować. Tak, jest to potrzebne, ale to jest etap, to jest pewna droga. I wprawdzie Ewangelia, którą żeśmy dzisiaj usłyszeli, nie opisuje nam tego wydarzenia wniebowstąpienia Pana Jezusa, bo apostołowie byli wtedy w Galilei, a więc w innym rejonie Ziemi Świętej, ale Pan Jezus daje im tak zwany nakaz misyjny, czyli mówi, że mają iść i nauczać wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. To też ważne, bo bardzo niewiele jest takich miejsc w Piśmie Świętym, gdzie przywołana jest cała Trójca Święta. Ale Pan Jezus Wstępując do nieba, opuszcza apostołów? Zostawia ich samych? No oczywiście, że nie, tak? Między innymi to ostatnie zdanie Ewangelii mówi, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do... Kto chce dokończyć?
Skończenia świata.
Super, no pięknie, bardzo pięknie, żeś słuchał. Aż do skończenia świata. Och, jak babcia i mama, jakie zadowolone są. Dobrze, bingo. Słuchajcie, to jest właśnie dzisiejszy dzień. Czy ktoś z was może jeszcze wie, bo niektórzy jesteście tutaj dosyć dobrze wyedukowani, ile dni po zmartwychwstaniu Pan Jezus wstąpił do nieba? Bardzo dobrze, podejdź, powiedz głośno. No, chyba że tam ktoś ci podpowiedział. Oj, pod tej czterdzieści, bardzo dobrze.
Czterdzieści.
Ale tak naprawdę jakbyśmy wzięli kalendarz do ręki, to ten czterdziesty dzień po zmartwychwstaniu to był w miniony czwartek. I kiedyś przez wiele lat właśnie uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego była przeżywana właśnie miniony czwartek, ale ponieważ jest to, był to i dziś w tym roku też dzień pracy, więc postanowiono przenieść na najbliższą niedzielę po tym czterdziestym dniu, dlatego dzisiaj to obchodzimy. Ale y, mamy też przed nami właśnie też takie święto, które nazywane jest Pięćdziesiątnicą, czyli następuje w pięćdziesiąty dzień po zmartwychwstaniu. I co to będzie za tydzień za święto? Da, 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 da. Kto wie? Co to będzie za niedziela, za tydzień? Już dzisiaj mówiłem o tym coś. No, co będziemy świętować? Co się stało w pięćdziesiątym dniu? Zielone świątki. No, Antoś, chodź.
Wstąpił Duch Święty?
Bardzo dobrze, super. Pięćdziesiątnica, czyli zesłanie Ducha Świętego. Też babcia i mama są zadowolone. Te wydarzenia właśnie teraz przeżywamy. Pan Jezus wstępuje do nieba i nam pokazuje ostateczny kierunek, cel naszego życia. Mówi, dobrze korzystajcie, zagospodarowujcie to życie, które wypełnia wasze chodzenie twarde po ziemi, takie bardzo realne, bez takiego tam właśnie marzenia i oderwania od rzeczywistości, ale jednocześnie pamiętajcie o tym, że jesteście wezwani do tego, żeby być w niebie. Kiedyś przed dwoma tygodniami mówiliśmy właśnie o mieszkaniu, które Jezus przygotował dla nas w niebie i że każdy z nas tam takie mieszkanie ma i że tylko my możemy to mieszkanie zająć. Będzie albo pustostanem, albo my będziemy w nim mieszkać.